Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l, a wraz ze mną Sławomir Peszko, witaj.
Witaj serdecznie, cześć.
Jesteśmy dzisiaj na otwarciu Superbet. E, Powiedz, jesteś e, ambasadorem, jednym z ambasadorów. Skąd w ogóle u ciebie narodził się pomysł do tego, aby być twarzą, powiedzmy, zakładów bukmacherskich?
Nie, życie to gra. Od, od lat lubiłem hazard, gry karciane. No a teraz przeniosłem się na gry sportowe oczywiście. Zachęcam właśnie do grania, do promowania marki Superbet. No ale co muszę powiedzieć, to przede wszystkim jestem pod wrażeniem tego punktu tutaj.
A powiedz, e, czy ty, bo mówisz o hazardzie, że jesteś jakby pasjonatem, można to tak nazwać.
Tak, odpowiedzialnej gry po prostu hazardem. No. Mówię tu o grach karcianych, gdzieś między sobą zawsze towarzyszyły w autokarze. No ja jestem jeszcze tej starej daty, gdzie nie było tyle iPhone'ów i tak dalej, i internetu, że jechało się na mecz i z tyłu się grało w karty, tak? I pamiętam dobrze te czasy, czasami do nich wracamy i to było coś fantastycznego. A z tego rodziło się właśnie gry o jakieś pieniądze, mniejsze, większe. Przeradzało się w mniejszy czy większy hazard.
A jakie zakłady najczęściej obstawiasz?
No, generalnie piłkę nożną, no bo w tej dziedzinie oczywiście jak najbardziej się czuję dobrze, natomiast e, do, jeszcze do dwa tysiące dwudziestego roku było to dla mnie oczywiście zabronione, bo miałem profesjonalny kontrakt i nie mogłem w ogóle obstawiać, w ogóle omijałem punkty bukmacherskie, natomiast zmieniło się to od czasu, gdy podpisałem kontrakt Wieczystej. Jest to legalny bukmacher, ja sobie mogę legalnie zagrać, mogę promować tą markę, więc cieszę się również z tego.
Tutaj mogę zobaczyć e, Canal Plus, e, teraz e, patrzę na tenis, e, jest grany. Powiedz, czy też takie zakłady wchodzą tutaj w Superbecie?
Tak, jak najbardziej. No, wiele dyscyplin sportowych, nawet ostatnio widziałem, że jest żużel dla fanów żużla, a wiem, że w Polsce jest bardzo dużo tego fanów. No, są sporty walki, są długookresowe zakłady, gdzie można postawić na różne ciekawe zakłady, nawet o Robercie Lewandowskim i tak dalej. Natomiast no, oferta jest szeroka i co kusi przede wszystkim odbiorców, to są kursy, bo są naprawdę chyba najlepsze w Polsce. Nie chyba, najlepsze w Polsce.
No właśnie, chciałam zapytać, czy chyba. E, powiedz mi, em, bo mówisz o Robercie Lewandowskim, o piłce nożnej, co jest e, tobie najbliższe. E, do dwa tysiące osiemnastego roku byłeś przecież e, w reprezentacji kadry. E, I powiedz mi teraz, e, uwaga, uwaga, Euro, które się już skończyło, no dla nas niestety. E, w og-, ogólnie się skończyło również, ale widziałam twoje zdjęcie na Instagramie w e, Petersburgu. Byłeś, e, jak to od kulis w ogóle wyglądało według ciebie? Jak, jak byś to mógł opisać widzom?
Jest to no, całkiem inne przeżycie niż życie piłkarza, gdzie przygotowujesz się stricte pod mecz, e, taktyka, zaangażowanie i tak dalej, tak całkiem inne mentalnie. Tutaj zero stresu w zasadzie, e, tylko stanie Trzeba było usiąść przed kamerą, opowiadać dobrze o piłkarzach, a to, że dobrze ich znałem i miałem trochę takich relacji dobrych z nich, to mogłem wiele ciekawostek powiedzieć, co ludzie nigdy nie wiedzieli. Natomiast no, Euro nieudane dla nas. Piłkarze są rozczarowani, kibice chyba jeszcze bardziej, no bo nie tak sobie to wyobrażali. Były spore nadzieje z nowym trenerem, z tą drużyną, natomiast no gdzieś coś nie zaskoczyło. No, sześć straconych bramek w grupie nie spowoduje, że da się wyjść z grupy, więc...
Właśnie jeżeli chodzi o trenera um, Paulo Sousa, to powiedz, czy uważasz, że jakby z doświadczenia polski trener byłby lepszy dla reprezentacji, czy właśnie taka świeża krew zagraniczna z nową taktyką jest okej, tylko może to nie jest jeszcze ten trener, albo za bardzo wymagamy jako Polacy od niego po tym tak krótkim czasie z kadrą?
No ale musimy wymagać, bo w piłce nożnej czasu nikt za dużo nie ma. Natomiast ja byłem za ery głównie Polaków w reprezentacji, szczególnie za trenera Adama Nawałki. I tam trener pod drużynę zrobił taktykę, a tutaj mi się wydaje, że taktykę chcieliśmy zrobić i dostosować, dostosować do nich piłkarzy. No tak się nie da. No. Przeszliśmy na trójkę z tyłu, chcieliśmy grać bardziej ofensywnie, a wiązało się to ze stratą sporu goli. No, to albo chcemy coś zmieniać i iść w kierunku, okej, Europy, gdzieś tam się rozwijać, ale to nie będzie przynosiło sukcesu, chyba że cofniemy się tak jak za czasów Nawałki do systemu cztery cztery dwa, szczelna defensywa, wyjście kontrataki, to z czego Polska słynęła i to przyniesie trochę sukcesu.
Powiedz, Sławku, jeszcze o Euro ci podpytam i przepytam. Powiedz, komu kibicowałeś po, po tym, jak no niestety nasza kadra kochana odpadła.
Jak powiem Włochom, to uwierzysz?
Uwierzę, bo ja też kibicowałam.
No wielu ludzi chyba w Polsce Włochom, natomiast moim ulubionym klubem od lat dzieciństwa i tak dalej był Juventus Turyn z Włoch, więc kibicowałem Włochom oczywiście. No cieszę się, cieszyłem się, że te karne wygrali, no natomiast wielu zwolenników też było w Polsce, wiem, za Anglią, natomiast to, że oni zagrali sześć z siedmiu meczów u siebie, to gdzieś też nie powodowało to, że wzbudzali takich, nie wiem, fanów, i, którzy im kibicowali.
Właśnie jeżeli chodzi o Anglików, w ogóle brytyjskich kibiców, nie wiem, czy słysza- na pewno słyszałeś o, tych, o tym ich zachowaniu, deptaniu flagi włoskiej, o tym, jak wdarli się na Wembley bez biletów, o tym, jak w meczu z Danią świecili laserami na, na bramkarza. No jakby, jak to oceniasz w ogóle? Dlaczego tak się dzieje w tym, co wyróżnia futbol, że w tym sporcie dochodzi do takich rzeczy, a na przykład w dyscyplinie, powiedzmy, siatkówki nie?
To jest czasami, tego się nie da opisać, czasami pasja się przeradza później w taką adrenalinę i po porażce nienawiść do drugiej drużyny, że ciężko to opisać. Natomiast na, na każdym stadionie, czy nawet w Polsce, czy za granicą, trafi się grupa taka jakaś, nie wiem, związana, ale jakby powiem, patologiczna, która gdzieś szuka awantury, zadymy, niszczenia i i popsucia tego sportu, widowiska i tak dalej. Myślę, że też większa część jest jednak normalna, chodzi na stadiony, kibicuje, wspiera swoje drużyny i kocha po prostu ten sport. A no, ciężko to jest wyplewić, że tak powiem, gdzieś tam wyrzucić na bok, no bo to było, jest i będzie.
Jeżeli chodzi jeszcze o Anglię, niestety dużo e, oberwało się e, tym futbolistom, którzy są czarnoskórzy, przez to, że to właśnie oni, przypadkowo prawdopodobnie, bo to zawsze jest loteria, nie strzelili tych karnych i wylało się na nich mnóstwo, mnóstwo, wielka fala hejtu. Jak ty podchodzisz do tego?
Nie no, to już, to już w ogóle jest bez komentarza i żenada, no. Ja grałem w wielu klubach zagranicznych i gdzie połowę szatni było ciemnoskórych piłkarzy, piłkarzy z Azji, piłkarzy z innych kontynentów i wszyscy się dogadywaliśmy, więc aż dziwi mnie, że w kraju, w którym Anglii jest tak wielu czarnoskórych ludzi, nie tylko w sporcie, ale i na co dzień, tak wiele hejtu i nienawiści.
Kto najbardziej cię zaskoczył podczas Euro, twój ulubiony zawodnik, e, jakim e, byłbyś mógł teraz e, poszczycić e, się i powiedzieć, że tak, to jest gość, z którym chciałbym e, wspólnie na przykład zagrać?
Zresztą no, zachwycił mnie kapitan reprezentacji Danii przede wszystkim za tą odpowiedzialność, którą pokazał w meczu, ratując Eriksena i wspierając jego małżonkę, no, gdzie zawsze jakoś nie przepadałem za tym piłkarzem, za czasów, gdy grał w Niemczech i później w Milanie. Tak średnio go lubiłem, mimo nie znając go, natomiast za to go naprawdę teraz doceniłem i takim cichym bohaterem tych mistrzostw został.
A jeżeli chodzi o Danię i podyktowanie e, jedenastki e, przez e, sędziego e, i system V A R, który nie wiem, czy wtedy został wykorzystany, ale tak właśnie.
Został.
Słuchaj, właśnie przepraszam, że ci e, jeszcze dokończę, o co mi chodzi dokładnie. Został wykorzystany, no i mimo to podjęta została decyzja o jedenastce. No i ja tam faulu nie widziałam, przepraszam, ale nie wiem jak ty.
Nie tylko ty, bo pewnie pół świata nie widziało tego faulu, tylko może na wyspach go widziano, natomiast no, błąd sędziego. Wiele sytuacji było podobnych, gdzie nie jest gwizdanych rzutów karnych, to nie masz, ciężko uwierzyć w to, że jest trzech sędziów na boisku i trzech jeszcze na warze i razem po prostu pod, pod taką decyzję podjęli na niekorzyść Danii. No. Przykre.
Tak, to jest bardzo przykre, a ja, ja też jak e, mówiłeś o Włochach, że im kibicowałeś i czy uwierzę, no to ja widziałam Danię i Włochy w finale, no i niestety Anglia wszystko mi zepsuła. Ale jeszcze powiedz mi o Włochach i Juventusie. Czy ty em, kibicujesz Ronaldo, czy raczej jesteś e, stronniczy nastawiony?
Dla niego stronniczy, aczkolwiek oczywiście jest to dla mnie jest numerem jeden przed Messim, natomiast kibicowałem Juventusowi od czasów, gdy się wychowałem, Del Piero, Zidane, obecny trener, były trener Realu, a to są tacy piłkarze, co mój syn czy młodsze dzieci o nich w ogóle nie mają pojęcia, natomiast teraz jest tam Wojtek Szczęsny, to takie dodatkowy plus do tego, że dalej im kibicuję. No, Co było moim spełnieniem marzeń, to zagrałem mecz przeciwko Juventusowi, grając w Lechu Poznań w Lidze Europy. Dwumecz, jeden w Turynie, drugi u siebie, więc to takie jest małe spełnienie marzeń.
A powiedz jeszcze wracając do Euro um, i Roberta Lewandowskiego. Właśnie jeżeli chodzi o Roberta, czy myślisz, że on ma szansę na zdobycie złotej piłki po tym, jak Lionel Messi wygrał Copa America, Ameryka w swoim, jakby z Brazylią, z Argentyną, ze swoją reprezentacją, e, mimo tego, że Robert przecież pobił rekord Gerda Müllera i, i przecież zdobył Bundesligę ze swoją reprezentacją klubową.
Słuchaj, dla nas Polaków on zdobył tą piłkę już dwa trzy lata temu i powinien dostawać przede wszystkim wtedy, gdy wygrał Ligę Mistrzów, Ligę, zdobył Króla Strzelców i wtedy tej piłki nie dano, ponieważ była pandemia i tak dalej, a wszyscy wiedzieli, że ona trafia do Roberta. W sumie to jest tylko statuetka, wiadomo, że mega cenna i, i gdzieś Robertowi jej na półce będzie brakować, ale mi się wydaje, że on dobrze wie i jego kibice też o tym wiedzą, że tą, tą, tą statuetkę gdzieś tam u niego już powinna stać.
Ale tak realnie myślisz, że jednak Messi, w tym roku Messi?
No jednak ciężko będzie, bo przez pryzmat e, kadry reprezentacji Argentyna i też Barcelona, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć na ten temat.
To, to się okaże. A powiedz, jeżeli byś mógł wybrać ulubioną bramkę, bo nie wiem, czy wiesz, która jest ogłoszona tą najlepszą bramką Euro dwa tysiące dwudziestego, to byłaby to?
Roberta bramka z Hiszpanią głową. A jaka została wygrana?
Czechy z dalekiego dystansu.
Tak, to kojarzę bramkę, ale no nie, no Roberta była też fantastyczna, dośrodkowanie. Wywalczył sobie pozycję w, no, w powietrzu w zasadzie z Laporte, no, z silnym piłkarzem i z ciężkiej dał nam remis, w tym i nadzieję na następny mecz.
Tak, to ja też jak oglądałam właśnie ten mecz z Hiszpanią, czasami miałam takie wrażenie, że Robert już przejmuje po prostu inicjatywę w autach nawet, po prostu, bo nie miał kto tej piłki wybić. No po prostu <laughs> niesamowite to było, jak on mógł poprowadzić od połowy jakby murawy tą, tą grę dalej. A, a powiedz jeszcze, wracając właśnie do, do Euro, do tego, że były finały, <laughs> to i tak Daniel poprawia <laughs> i rozproszył teraz, o nie, nie, teraz muszę od nowa, od nowa, czekaj, sorry, przepraszam cię bardzo. Um, to wrac- wracając jeszcze do Euro, e, powiedziałeś właśnie o, o Robercie, o tym, że ten jego gol był według ciebie najładniejszą bramką.
Mm, A jeżeli w ogóle ocenisz reprezentację naszą jeszcze i pozostałych piłkarzy, to kto znowu z drugiej strony był najsłabszy? Tak, rozczarował.
No, tak jak wszystkich chyba Grzesiek Krychowiak, nie, nie to oczekiwaliśmy od jednego z liderów reprezentacji. No. On zawsze rządzi w tym środku pola, a w pierwszym meczu no niestety spowodował, że przegraliśmy ten mecz, trzeba to tak powiedzieć. Drugi mecz nie zagrał, te, czyli osłabił też drużynę, a w trzecim też nie błyszczał meczu ze Szwecją. I nie winiłbym może dziś Wojtka Szczęśniewskiego za tą nieszczęsną bramkę ze Słowacją, no bo to jest przypadek, słupek i piłka wpada do bramki, bo pokazał w drugim meczu właśnie, że jest kla- klasowym bramkarzem. Natomiast też ta... czasami miałem wrażenie, że w meczu ze Szwecją, na którym byłem w Petersburgu, graliśmy pięcioma facetami i resztę dzieci na boisku. Tak gdzieś mi brakowało tych takich charakterów na boisku.
A jeżeli mm, mógłbyś powiedzieć e, o tym, co według ciebie w kadrze zmieniłoby totalnie, jakby wiesz, to podejście. Wcześniej o tym mówiłeś, że, że wcześniej nasza reprezentacja fajnie grała i było to na wysokim poziomie, ale myślisz, że co jest takim punktem, który by zmienił wszystko? Jakbyś ty miał teraz zarządzać, wiesz, jesteś prezesem i...
Nie wybrał przede wszystkim trenera, który nie zna piłkarzy reprezentacji Polski, a on nie znał. No, poznawał dopiero przez okres pół roku, sześciu miesięcy, których był. I, i to jest za krótko, żeby poznać piłkarzy i zmienić diametralnie taktykę reprezentacji Polski. No, jednak tam piłkarze spotykają się na kilka dni, grają mecz i rozjeżdżają się do klubów. Więc to nie mogło się to udać, więc myślę, że jednak zmiana trenera była na niekorzyść.
Czyli ty byś zmienił trenera przede wszystkim.
Po Euro? <laughs> Jak oczywiście i to szybko. <laughs>
Powiedz mi tak, już ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o mecz z Hiszpanią e, naszej reprezentacji, e, no i nie tylko naszej, bo mówię tutaj o Alvaro Moracie, który nie strzelił e, już kilkakrotnie rzutów karnych. E, No miał też kilka sytuacji, które praktycznie były do, do, do strzelenia, a nie udało mu się tego zrobić, wykonać. No i teraz wychodzi e, na, przy- w półfinałach e, me- w meczu z, Wło- z Włochami. E, Nagle stwierdził, na początku był w ogóle bohaterem, bo zdobył bramkę na jeden jeden, wyrównał oczywiście. Natomiast e, jeżeli chodzi o te karne, no to jak ty myślisz, czy ty byś z taką świadomością w głowie z tyłu, że kurczę, tyle nie strzeliłem wcześniej, podszedłbyś w tak ważnym e, wydarzeniu do, do tej jedenastki?
No to pokazywało, że on się czuł pewnie, że jest odważny i się nie bał tego karnego. Ale to go też trochę zgubiło. Może takiej, nie wiem, takiej pewności siebie dała mu ta bramka właśnie wyrównująca, która dała karne i sobie tak pomyślał, że no teraz to już na pewno strzelę i przełamię się w tym momencie. Natomiast tak się nie stało. No, <laughs> między miłością a nienawiścią kibiców jest cienka granica i niestety to poszło w stronę nienawiści do niego.
No właśnie on mówił, wypowiadał się o tym, e, czytałam e, w prasie, że grożą mu śmiercią, e, śmiercią jego rodziny i tak dalej, więc e, no to ten sport jest jednak brutalny.
Jest to no z, z najbardziej, najmniej ważnych rzeczy na świecie piłka nożna jest jednak najważniejsza. Jest wielu kibiców, wielu sympatyków, wielu fanatyków zagorzałych, że takie wpisy się często zdają nie tylko w Hiszpanii, Anglii, ale też i w Polsce. Natomiast no, to jest hejt już nieunikniony i taki w, w internecie naprawdę bez, bez granicy.
To jeszcze zapytam cię o to, jakie emocje panowały w Petersburgu, kiedy już e, siedziałeś i widziałeś to wszystko od kulis, jak e, wokół e, ci wszyscy komentatorzy i e, byłeś tam chyba też z Mateuszem Borkiem e, bodajże. Jak to właśnie wygląda, jak oni się przygotowują, jak oni komentują, e, bo czasami słyszałam właśnie u Mateusza, że on tracił głos wręcz.
Co no przeżywają bardzo, oni kibicują, oni chcieliby, żeby reprezentacja wygrywała, bo to się wiąże, że oni jadą dalej z nimi, dalej są przy kadrze, kolejny mecz robią, wiesz. No, szczególnie Mati Borek, który jest świetnym komentatorem, on ma dużą wiedzę o piłkarzach, wszystko wie i, i tak żyje nie tylko e, w momencie, gdy ma mikrofon i komentuje, ale jak jest tylko w studiu też i każdą sytuację. Poza tym eksperci, którzy byli, no to byli piłkarze, Rafał Gikiewicz i Sebastian Milik, no, byli. Rafał Gikiewicz to oczywiście dalej jest piłkarzem, natomiast też ogromna wiedza i doświadczenie z boiska, wiedzą, jak się piłkarze czują, gdy przegrywają, wygrywają, jak można zareagować na dany wynik. No to jest coś, co przeżyłem, była to fajny taki epizod, mam nadzieję, że może za dwa lata do Kataru się wybiorę ponownie.
Czyli byłbyś chętny w takiej roli się odnaleźć.
Podobało mi się, także jestem na tak.
Słuchaj, do tego ci życzę i dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję za poświęcony czas, do zobaczenia i oglądajcie też Wieczystą Kraków.
Dzięki bardzo.